Dobra, słuchajcie, teraz idziemy do mojej klatki wrzucić wszystkie odcinki.
<laughs> Ej, to mówię, już imię mylą, bo ja bardzo dużo się z koleżanką Majką.
Część pierwsza Momo, część druga Momo, część trzecia Momo, część czwarta Momo i część piąta Momo.
To jest chyba pora na Momo. To jest pora... Kurde!
I Wiki pokazała twarz.
No to, no to usunąć.
Nie w sumie. No dobra, teraz możesz pokazywać twarz.
No nie, bo... Ale już pokazałaś mi, co by widzieli przecież.
Spoko. Widzieli to, widzowie.
Wiktoria.
Powiedz, że to jest. No.
Wiktoria!
Wiki, proszę cię. Już wiem, wi widzieli twoją twarz. Pokaż się.
Dobra, mówimy jej prawdziwe imię.
Mówimy
Nazywa się Majka.
tak.
No pokażę twarz, wiedzą jak mają na imię. Jak masz, no.